Aaaa, chociaż jest noc, nieważne.
Jaki ciula.
<laughs>
Zobacz na mnie.
Kurde, przypał. No.
A jestem wyższy od ciebie.
Ale ty nie flaftaj mnie tu, tylko na dół.
No dobrze, tylko ale potem nie
Na ziemię, na ziemię,
<laughs> Na
wyjdziemy.
pokazem.
Czekaj, może
ziemię.
Na ziemię, pokazem.
Puść ją!
tutaj chodźcie.
Powiedziałam, puść ją!
Puść ją.
<laughs> Witajcie, ja jestem Gryplim, to jest odcinek z nowej seryjki.
Dobra, czekajcie.
Sobie część z was chciała, część z was, znaczy nawet sporo osób się pytało, kiedy z tego będzie odcinek, także jest odcinek.
Patrz, a.
Dzisiaj są ze mną!
My. <laughs>
Ja!
Tak trochę Speed Builders się powtarza, ale dobra, może być.
Mam
Jest Tomziv i AnGu, standardowo te dwa ciule.
Patrz, patrz, jakie czary.
Moi drodzy, to jest PokeCountry, serwer pixelmonowy, publiczny jak najbardziej, survivalowy, tak jak widzicie, tak jak możecie się domyślić w sumie po tym, co... Po tym, gdzie jesteśmy. Tak się zapatrzyłem na niego i w sumie nie wiem, jak to będzie ziom, także... <laughs>
Patrz, on jest jak miliony monet, bo świeci.
Czekaj. Dobra. <laughs> Milion monet.
Dobra, znajdujemy się aktualnie na działce Tomziv. Aha, słuchajcie, taka jedna ważna sprawa. Wszystko, co jest potrzebne do tego serwera, strona, na której można pobrać launcher i takie tam pierdoły jest w opisie. Fanpage jest w opisie tego serwera, jakby co. Lajkujcie fanpage, na nim będą różne wiadomości propos serwera, czy tam jakieś eventy, kiedy będą organizowane, tam będzie pisane. To co to
<laughs>
Co tu się dzieje? Ja nie wiem po prostu.
Jeżeli gruz cyganu.
Także w opisie macie i fanpage'a, i TS-a, i tam takie srata, tato, takie pierdoły dotyczące tego serwera, w razie gdybyście potrzebowali.
Proszę. Smrodek złoty.
<laughs> Smrodek złota. Szkoda, że go tak nie nazwałeś jeszcze w kowadle, nie? To było już w ogóle zajebiste. Ogółem trochę dziwnie mi się gra, trochę ciężko mi się gra z tego względu, że moja klawiatura jest jak... no... Klawiatura to forma żeńska, więc jest kobietą, więc ma humorki, zachcianki i tak dalej. I aktualnie czasem działa, czasem nie działa, także <clears throat> musiałem sobie hotkeje kontrolsy poprzestawiać i jest różnie. Spawn, lecimy na spawn. Ogółem spawn prezentuje się mniej więcej w ten sposób, tutaj na takim zdechłym wenozaurze się respimy, prawda, na kościach wenozaura. Questy tutaj są jak najbardziej, wszystko jest. I uwaga, tutaj jedna taka ważna sprawa, czy organizacyjnie powiem. Jak się zarabia, takie tam pierdoły tego typu sprawy, nie? Tutaj macie zamianę AnGu, zostaw ją. Ale
Jego.
jak idziesz do kantoru, to też tak robisz? Czy do sklepu?
Tak.
Aha. Fajne masz życie.
To jest... <laughs> To jest kantor, słuchaj. Tutaj się nie dyma pani.
To jest kanto?
Kanto?
Kantor. R.
A.
Znaczy ja rozumiem, że R nie mówię tak idealnie, ale to jest kantor, nie kanto. Także ja rozumiem, że wiesz, że tam w kantorze może czasem ładne panie pracują, ale... Dobra, nieważne, zresztą nic nie mówiłem.
Wymiana walut.
Falut.
Żetonów?
<laughs>
Palusy.
Czemu nie mogę wymienić żetonów u niej?
Moi drodzy, tak się prezentują ceny różnych, tak się prezentuje wymiana walut. Jak się zarabia na serwerze sprzedając chociażby takie itemy, jak te itemy się zdobywa, no to chyba sami się orientujecie, jeżeli graliście w Pixelmony.
Ej, Bianka, co dasz za żetony?
Inne żetony.
<laughs>
Tomziv, odkasztaniam się.
<laughs> Jezus Maria. Kogo ja wziąłem na odcinek?
Nas.
Tutaj macie pokebale plus itemki do ewolucji. Także tak, tutaj są itemy do breedingu i takie tam pierdoły.
O, znalazłem Gryplima.
Tutaj macie fosile i rzeczy do kopania. Czego Gryplima? Halo.
Marian.
Tutaj są TM plus pokeplecaki. Pokeplecaki to jest taki mod dodający... Te pokeplecaki to są enderchesty jakby.
Gryplim, stój, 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 stój.
No.
Ale nie, Paweł, idź, idź, idź.
No.
Idź w pizdier.
Idź, idź, Paweł, idź. Sio.
Możesz?
Ćwe, ćwerbalu. Co?
I pokaż, jak to działa.
O, i teraz tak, klikałem prawym i się pokazuje takie coś. No, to jest Ender Chest ogółem. Otworzyłeś Poke Ender Chest. Ło, ho, ho. I teraz tutaj co mamy? Sklepik, kolejny sklepik. No także tak to wygląda.
A plecaków jest 7 do kupienia.
Jeszcze jedzenie możecie sobie robić, kupić. Też, ale te plecaki to tylko takie wyglądem się chyba różnią, nie?
Jest luziowy.
Lusofy! Lusofofofofy! I kolejny lusofofofofy!
No.
Waw! I słuchajcie, jest opcja jeszcze przenoszenia Pokemonów. Można przenieść jednego Pokemona z innego serwera Pixelmonowego. Jeżeli pokażecie, jaki to jest serwer Pixelmon, żeby nie było, że Hamashi jakiś z kolegami, czy single player. Jeżeli pokażecie datę plus tego Pokemona, specyfikację tego Pokemona, jeżeli nie będzie to legenda ani Ditto, to dostaniecie tego Pokemona na levelu 50 na tym serwerze ze wszystkimi specyfikacjami. Na TS jest kanał specjalnie do przenoszenia Pokemonów, także jeżeli chcecie i macie screeny, możecie wejść tam i tak to wygląda. Przy okazji można jeszcze przenieść jedną kratkę z paska szybkiego wyboru Minecraftowego, tak jak tutaj przykładowo ja mam mięso, tak możecie sobie stack mięsa przenieść. Jeżeli będzie tam stack masterek, no to wiadomo, że stack masterek wam nie przeniesiemy, ale zawsze coś przeniesiemy, nie? Niedługo będzie rekrutacja. 20 maja będzie o godzinie chyba 17 czy 18, już w sumie nie pamiętam, ale to wszystko jest na forum serwera napisane, będzie rekrutacja na lidera Grass. Liderzy tutaj też będą oczywiście standardowo, wszystko jest wypisane na spawnie, regulamin też jest na spawnie, proponuję się z nim zapoznać, zanim zaczniecie grać, żeby nie było, że dostałem bana za nic, albo żeby nie było takiego pana jak Przemka, takiego pana Przemka, który był ostatnio, co myśli, że mu bana nie dam i się grubo myli się. No ale tak, to w sumie ze spraw organizacyjnych to chyba na tyle. I ten shop na razie nie działa, bo
Chodź tu, dendrofilu.
przekroczyliśmy trzykrotną kwotę wartości serwera, więc zablokowali nam item shop. To będzie za chwilę naprawione niedługo. Także jakieś tam konkursiki, czy na vouchery, czy coś takiego organizowane będzie. Jeżeli chcecie już teraz brać udział w jakimś konkursie, to u AnGu na kanale bardzo często się coś takiego pojawia, także jak najbardziej zapraszam.
Halo, nie smutaj.
Dlaczego? Ale to jest gold, gold, dlaczego smutasz gold?
Lol, smutne.
Przecież ty masz dużo golda, ty nie powinieneś smutać. Money, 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 szastać kasą jak Gary w anime i te sprawy.
O.
<laughs> Jak się patrzy na wszystkich, o co się tu wyprawia.
<laughs>
I w tym momencie, patrzcie, robimy tak.
Nie! Nie!
Pan.
Nie! Nie!
Punkt 12 regulaminu. Regulaminy, tak, tak o to chodziło, że regulaminy. <laughs> I tak to ogółem wygląda. AnGu nie nagrywa, tak że nawet nie będzie miał pretensji. Jak go klikniemy, prawda? Nie będziesz miał pretensji.
Będę miał.
Będziesz... No, dobra, jak będziesz miał pretensje, to...
No.
<laughs> Czekajcie, ja w ogóle zaprezentuję jedną komendę dostępną dla Elity chyba, czy jest VIP-a? Już w sumie nie pamiętam.
A jaką?
Losuj Poke.
To jest plus.
No to od VIP Plus.
Od VIP plus, okej. No to losuj Poke. I to nam daje losowego Pokemona w wersji Shiny.
Numel!
<laughs> Dlaczego ty musiałeś mi wyjść Shiny? Dlaczego to nie mogło być coś lepszego? Dobra, to trudno, przeżyję i z nim, tak? No, bywa. Jest jeszcze chyba jedno, tak? Losuj
Bale.
Bale.
balle, losuj balle. I to nam daje, dostałem stack Great Balli.
Uuu. A to można...
Okej. Wiem, jestem geniuszem. Słuchajcie, jestem geniuszem, nie? Przed odcinkiem jeszcze złapałem jednego Pokemona Shiny, tak, no, <clears throat> w sumie latam sobie po mapie i patrzę.
AnGu, ja wiem, że to jest Squirtlem, ale nie musisz pływać.
Ból, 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 synu.
<laughs>
Bąbelki, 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 bąbelki.
<laughs>
Moje bąbelki.
Blebim, blebim.
Dobra, moi drodzy, także tak. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa Pokemony w wersji Shiny, jest to Numel i Pinsir, którego złapałem przed odcinkiem, bo tak sobie latał i rzuciłem w niego Ultra Ballem z kit Elity i tak wyszło, że go złapałem za pierwszym...
Ale ty masz co, ale on miał ocyska.
<laughs> Patrz jaki mało cyska. Weź no się nie... Gdzie spierdzielasz?
O, ucieka.
Chodź tu!
<laughs> Ja się tymi łapkami jak macha.
<laughs> Co za cwaniak. <laughs> Także moi drodzy, jeżeli dobijemy za każde 50 łapek w górę pod tym materiałem, zrobimy tak, taki szantaż niech będzie, pobawię się w większych youtuberów, którzy szantażują łapkami. Za 50 łapek każde będzie jeden z tych Pokemonów do rozlosowania w komentarzach.
Także piszcie swoje niki na serwerze, łapkujcie film i jak będzie 50 łapek w górę, rozdajemy numero, za kolejne 50, czyli 100 łapek w górę rozdajemy Pinsira. Będę brał losowo graczy z komentarzy.
Wygram oba.
Podawajcie niki z serwera, żeby nie było. W ogóle tutaj już na myśli widzę Larvitar Boss! Larvitar Boss! Larvitar Boss! Może z nim spróbuję zawalczyć. Pewnie nie mam z nim najmniejszych szans, ale spróbujmy tym Pinsirem. Fight! Co on w ogóle za ataki? X-Caesar. To nie będzie super efektywne, ale spróbujemy.
Ale zgubiłem Gryplima.
Jej! Jej! Dostałem Ice Heala! Bardzo się przyda Ice Heal tutaj. Bardzo się Ice Heal przyda. A i możecie w sumie dawać zadanka też w komentarzach. Ja bardzo chętnie będę wykonywał jakieś zadanka, bo w sumie czemu nie, nie? Bagon, bacon, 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 bacon!
Pamiętajcie, mają być jak najwięcej zjedzenia.
Chciałem go złapać, tylko nie mam Pokechesta.
A nie, to go łap. Jak to nie masz Pokechesta?
I nie mam Pokebali.
What the fuck, ale nie masz Pokechesta?
No nie mam, nie, no komuś dałem.
Trzymaj, trzymaj.
Proszę. Szybko! Pokebale!
Szybko, łapaj go! Łapaj go!
Nie mam,
AnGu!
Pan coś widzę.
mówię ci stop!
<laughs> Mówię ci stop. Nie, stary,
A jaka jest szansa, żebym go złapał?
ja nie wiem po prostu, nie wiem, jak to będzie z tym odcinkiem, nie wiem, jak on wyjdzie, nie?
Mała. Nie wiem.
Tomziv, Tomziv.
Zawsze na propsie.
Chodź tu, chodź tu. On nie wie, że tu będzie. Chodź. Musimy, wiesz co zrobić.
<laughs> To źle zabrzmiało, AnGu, to naprawdę źle zabrzmiało.
Ach nie, nie!
Mam się już odwracać?
<laughs> Także tak to wygląda.
Chodź. Kucnij. A.
Ja się mam bać? Jezu, ja stąd idę, ja uciekam, ja uciekam jak najdalej.
Nie. Zapłacę ci później. <laughs> Co my kuźwa robimy?
What the fuck?
Łopata, tylko łopata.
Ja tu muszę się zabezpieczyć od tych, założyć
Tukle.
Hifów, ejwców.
protekcję przed tymi, tak dokładnie.
Schuckle.
Zakładam czapeczkę ze Squirtlem. To odstraszy AnGu przynajmniej. <laughs>
O ty ciulu.
Ja wiedziałem, słuchaj, ja wiedziałem, że tak będzie. Tak jak zazwyczaj nie wiem, jak to będzie, tak tym razem wiedziałem, jak to będzie, widzisz. Jak ktoś...
No, który jest typem wodnym, no zobacz.
Gdzie ty jesteś?
No, który pływa.
O lele, on jest u mnie biały. <laughs> On jest u mnie całkowicie... Jak on pływa?
Patrz, to jest wodny Pokemon od dzisiaj. <laughs> Ja się sobie jakieś tekstury z Pokemonami grypem.
Uciekam.
Ja się w tym momencie załamałem totalnie, bo odcinek pod znakiem breedingu, AnGu jest nadpobudliwy. Seksualnie. Słuchajcie, jeżeli jakaś dziewczyna jest, która ogląda, która byłaby <laughs> zainteresowana. <laughs> Nie, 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 nie. Nie, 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 to jest złe. Dobra, zrobimy to w ten sposób, ja sobie w międzyczasie zjem kanapeczki.
Zostawiamy tak odcinek odpalony
Czekając aż...
Ciu,
na godzinę.
Tak.
ciu, ciu.
Ja tu się rozsiądę.
A ja wiem, Gryplim wysłał jajko.
Mhm.
Tomziv, a ty w ogóle masz jajko?
Ja bym się obraził.
Ale chodzi mi do rozbicia.
<laughs> Nie pogrążaj się. Nie pogrążaj się, AnGu, proszę cię.
Ups. Adam Małysz. Nie wiem.
<laughs> Adam Małysz, nie wiem.
Adam Małysz, 90 km na progu i czy to będzie skok telemark? Pięknie! Wysokie noty, same dziewiętnastki czytał. Mariusz Gonciarz.
Że trzynastki same.
<laughs>
<laughs> Do widzenia.
Papa. To Tomziv, idziemy nagrywać nowy odcinek?
<laughs>
Dobra, chodź, bo ten odcinek już się staje nudny.
Ja zostaję, bo ma więcej subów.
Dobra, ja też. Dobra, patrzcie. Nie, tego nie było. Dobra.
To była maseczka?
No!
<laughs>
Co za pojeb? Pojeb mamuta! Pojeb mamuta!
To? To ty gadasz tego wyraźnie. Gadaj wyraźniej.
Pojeb mamuta!
A.
Kurwa. To będziemy kończyli ten odcinek, bo to w sumie nie ma najmniejszego <laughs> sensu chodzenie takie i pierdzielenie głupot. Także jeszcze raz, 50 łapek rozdaję Numela, 100 łapek rozdaję też Pinsira. Swoje niki piszecie w komentarzach, pod jakim jesteście na serwerze. <clears throat> Możecie pisać zadania, co mamy robić w tej serii, takie bez nagród, po prostu zadania.
AnGu chyba się spacja zepsuła.
On mi się odbija tyłkiem od czoła, po prostu.
<laughs>
<laughs> Nie ma pytań. Także moi drodzy,
Aplikon.
tak, no to chyba to tyle, nie? Z tych spraw organizacyjnych. Także co, na razie i cześć!
Elo!
Tam gdzieś długo mam czekać, aż się pożegnasz?
Ja już mówiłem. Cześć.
<laughs> Na razie.